Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, dzisiaj zastanowimy się nad tym, jak bardzo Chrystus uzdrawia nasze życie. Czy widzimy cuda, jakie czyni w naszym życiu? Czy doświadczyłeś, czy byłeś świadkiem uzdrowienia? Czy byłem świadkiem uzdrowienia w swoim życiu? Czy Chrystus każdego dnia nas uzdrawia i chce, abyśmy byli uzdrowieni, abyśmy byli szczęśliwi, abyśmy bardziej byli świadkami i wierni Mu i również byśmy, czy potrafimy świadczyć o tym, jak wielkie rzeczy uczynił mi Bóg. Zapraszam. Z Ewangelii według świętego Marka. Wprost z synagogi udał się z Jakubem i Janem do domu Szymona i Andrzeja, a teściowa Szymona leżała w gorączce. Zaraz powiedzieli mu o niej. On podszedł, wziął teściową za rękę i podniósł. Wtedy gorączka ustąpiła, a ona usługiwała im. Z nastaniem wieczora, gdy słońce już zaszło, przynosili do niego wszystkich chorych i opętanych. Całe miasto zgromadziło się u drzwi. Uzdrowił wielu, których nękały rozmaite choroby i wyrzucił wiele demonów, lecz nie pozwalał demonom mówić, ponieważ go znały. Nad ranem jeszcze przed świtem wstał i wyszedł na miejsce odludne i tam się modlił. A Szymon i ci, którzy z nim byli, poszli go szukać. Kiedy go znaleźli, powiedzieli mu: wszyscy cię szukają. A on im odpowiedział: pójdźmy gdzie indziej, do sąsiednich miejscowości, abym i tam nauczał, po to bowiem wyszedłem. I chodził po całej Galilei, nauczając w ich synagogach i wyrzucając demony. Zobaczcie, kochani, że ta dzisiejsza Ewangelia ukazuje nam Chrystusa, który uzdrawia. I widzimy w Ewangelii Markowej, że Jezus mówi do demonów, zwraca się, aby nie mówili nikomu, kim On jest. Jest to taki jakby charakterystyczne bardzo w Ewangelii Świętego Marka i nazywa się to sekretem Markowym. Dopiero kiedy Chrystus będzie chciał, aby ludzie wiedzieli, kim On jest, w czasie wypełnienia Jego misji na Golgocie. Kochani, <clears throat> my często chcemy, pragniemy, aby Chrystus, którego doświadczamy w naszym życiu, czynił cuda w naszych rodzinach, wszędzie tam, gdzie jesteśmy, czego doświadczamy. Ale często może myślimy sobie, że Pan Bóg jest dla nas taką złotą rybką, która spełnia życzenia i chcemy tego uzdrowienia. Chcemy bardziej uzdrowienia niż swojego osobistego nawrócenia. I tutaj może być taka pułapka, że Panie Boże, ja Cię proszę, błagam, daj mi to uzdrowienie, daj mi ten cud, potrzebuję tego cudu, chcę, żebyś uzdrowił bliską mi osobę, chcę, żebyś może dopomógł mi w jakiejś tragedii, ale czy pragnę tego, aby być blisko Jezusa? Czy pragnę mojego nawrócenia? Bo może coś nie pozwala mi być blisko Boga, bo może coś mnie od tego Boga odgradza, bo może stawiam jakiś mur w swoim życiu. A mimo to proszę, proszę o cud. I Pan Bóg chce mi najpierw pokazać to, że dobrze, ja uczynię wszystko dla Ciebie, ale Ty zbliż się do mnie, bo nie chcesz być przy mnie może, bo odrzucasz tą moją łaskę. Pan Bóg pragnie najpierw mojego nawrócenia, a dopiero później chce czynić cuda w moim życiu. Kochani, jest taka anegdota, kiedy to właśnie w kościele wschodnim spotkali się kapłani i prosili właśnie Boga, spotkali się na modlitwie i prosili o cud, aby osoby chore zostały uzdrowione. Pewien kapłan tamtejszego obrządku poprosił znajomego, aby przyprowadził z ulicy wszystkich ludzi, których spotka, by wspólnie razem oni się modlili za tych chorych. No i po namyśle szybko poszedł ten człowiek i kogo się dało sprowadził z ulicy, aby się z nimi modlili, prosząc o wspólne łaski dla tych chorych, by zostali uzdrowieni. I kiedy przyszedł z tymi różnymi ludźmi z ulicy dosłownie, powiedział do tego kapłana: księże, tylko musimy uważać, bo tu jest wielu najprawdopodobniej również włamywaczy, takich ludzi z elementu. I no, wziąłem ich ze sobą, ale mimo to może uczyniłem nieroztropnie. Na to ten kapłan powiedział: bardzo dobrze uczyniłeś, bo jeżeli bramy łask są zamknięte na wszystkie możliwe zamki, to oni będą wiedzieli, jak sobie poradzić. Może tak trochę ten ksiądz powiedział żartem, ale zobaczcie, kochani, że rzeczywiście my musimy być takimi czasem wręcz włamywaczami do Bożej łaski. Nie możemy się poddawać. Pomimo mojego cierpienia, pomimo moich trudności, nie mogę ustawać w tej modlitwie, nie mogę się poddawać, nie mogę też niweczyć tego, co Bóg mi daje, jakichś charyzmatów, jakichś darów, ale muszę się starać przez to, że chcę się nawrócić, chcę się nawracać każdego dnia. Chcę również prowadzić do Boga innych ludzi. Kochani, w naszej wspólnocie, w naszej rodzinie Gloriosa Trinita my nieustannie doświadczamy tego nawrócenia, przybliżania się do Boga. Każda Eucharystia przybliża nas do Boga, łączy nas w komunii serc, w jedności z naszymi braćmi i siostrami i przede wszystkim z Bogiem. I wielokrotnie na naszych pięknych adoracjach uwielbieniowych, kiedy uwielbiamy Boga słowami: bądź uwielbiony Boże za to, że czynisz wielkie rzeczy w naszym życiu, za to, że czynisz cuda w rodzinach, w naszych sercach, że nas uzdrawiasz. Jesteśmy Bogu wdzięczni, jesteśmy Bogu wdzięczni. Ale też dzisiaj, patrząc na tą Ewangelię, kiedy Chrystus uzdrawia i wyrzuca złe duchy, powinniśmy też się zastanowić, czy przez naszą modlitwę, kiedy wychodzimy z adoracji, wychodzimy z kościoła, czy podejmujemy dalej walkę, tą walkę duchową, żeby się nawracać, żeby rzeczywiście być lepszymi, żeby być bardziej miłosierni, żeby umieć jeszcze bardziej przebaczać swoim bliskim, żeby nie budować murów pomiędzy sobą, żeby też może czasem mieć więcej tej miłości, aniżeli jakiejś goryczy, jakiegoś jadu, nie daj Boże. <clears throat> Żeby być bratem i siostrą dla drugiego człowieka. Kochani, tego nas uczy dzisiaj ta Ewangelia, uczy nas, bo widzicie, kiedy jest z nami Chrystus, to demony boją się Zbawiciela, złe duchy boją się Zbawiciela, wręcz uciekają przed Nim, klękają przed Nim. I <clears throat> wielokrotnie w swoim życiu kapłańskim spotkałem ludzi, którzy byli opętani, którzy byli zniewoleni. I można by powiedzieć, że to tak się czasem naprawdę trywialnie zaczyna. Wręcz wydaje się nam, że jesteśmy wolni, a mimo wszystko ten diabeł wchodzi w nasze serce i w naszą duszę i chce zawładnąć naszym życiem. Często może widzimy pewne obrazy, doświadczamy, czy w mediach, czy w internecie, w telewizji, czy nawet w naszym życiu widzimy, jak bardzo diabeł chce zawładnąć ludzkimi sercami, rzędem dusz i chce właśnie nas od Boga wyprowadzić, odciągnąć za wszelką cenę. Dlaczego? Dlatego, że jest zazdrosny o miłość Boga do człowieka. Nie potrafi sobie poradzić z tym, z tą zazdrością. Nie potrafi zrozumieć, dlaczego Bóg ukochał ciebie tak wielką miłością. Pomimo, że ja jestem tylko człowiekiem, jestem grzeszny, upadam, to Bóg mnie ukochał aż po krzyż, ponad wszystko. I ta miłość nie ma żadnych granic.
Kochani, niech Chrystus uzdrawia nasze życie i nasze serca i starajmy się być apostołami, uczniami Chrystusa, którzy ewangelizują, którzy dają świadectwo swoim życiem odważnie, z podniesioną głową i nie lękają się złego ducha, bo wiemy, że jest z nami Bóg, jest z nami Chrystus, który nas podnosi z grzechu i który nas uzdrawia. Szczęść Boże.